Zadam Wam kilka pytań, a dostaniecie potem voucher do Booksy, co Wy na to? Korzystacie z Booksy?
Tak.
I korzystacie... Nie, nie korzystasz? Nie znasz?
Nie, korzystam, korzystam.
Dobra, dobra. A korzystacie, żeby sobie pooglądać recenzje, znaleźć jakiś salon, czy umawiacie się?
No, jak paznokcie. Tak, no na paznokcie.
Dobra, i zawsze korzystacie, czy dzwonicie jeszcze czasem?
Nie, zawsze korzystam.
Raczej zawsze wygodniej.
Wygodniej. A korzystacie czasem z opinii, czy i na przykład szukacie jakiegoś najlepszego salonu, czy...
Jak szukam, to tak.
Jak szukacie, to tak.
Mhm.
Dobra, a słyszałyście to o takiej opcji, że można zamówić voucher w Booksy?
Tak, widziałam na Booksy, że można.
Nie.
I co, korzystałaś?
Nie.
<laughs> A uważasz, że to fajny pomysł na prezent? Albo dla siebie, albo dla...
No, w sumie fajnie, ja bym mogła dostać voucher na paznokcie.
Dobra, no to mam dla Was voucher do Booksy właśnie. Proszę bardzo.
Dziękuję.
A jeśli Wy chcecie zaoferować swoje usługi na Booksy, wejdźcie na jakdorobic.pl, wpiszcie w wyszukiwarkę Booksy i wszystkiego się dowiecie.